Hasło głośne.
Hashtag zdroworosną.
Hashtag ZDROWOROSNĄ to akcja dedykowana dzieciom, w której chcemy uczyć najmłodszych, że uprawa roślin to nie tylko element zdrowego stylu życia, ale również świetna zabawa. Inspirujemy rodziców, dziadków i nauczycieli, by w kreatywny sposób kształtowali u swoich podopiecznych postawy proekologiczne i zamiłowanie do zdrowej żywności.
Chciałabym serdecznie podziękować za przepiękną akcję, za mądrą akcję, za pokazanie młodym ludziom, co jest ważne w życiu, co będzie procentowało również w dorosłych naszych organizmach.
Mama, tata, siostra, brat, każdy zdrowszy chce mieć świat. Pan Legutko dobrze wie, co się sieje i co je. Mama, tata, siostra, brat, każdy zdrowszy chce mieć świat. Pan Legutko dobrze wie, co się sieje i co je.
Czy to jest marchewka?
Mama, tata, siostra, brat, każdy zdrowszy chce mieć świat. Pan Legutko dobrze wie, co się sieje i co je. Mama, tata, siostra, brat, każdy zdrowszy chce mieć świat. Pan Legutko dobrze wie, co się sieje i co je, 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 je. Hasło głośne, zdrowo rosnę i myślę o tym, co jem. Hasło głośne, zdrowo rosnę i myślę o tym, co jem.